Jeśli masz problemy zdrowotne, przyjdź. Jezus uzdrawiał ludzi. Apostołowie uzdrawiali ludzi. I my w imieniu Jezusa uzdrowimy Ciebie. Moja mama miała dziurę w rdzeniu kręgowym. Nieuleczalna choroba jamistość rdzenia. Modliła się Ojcze Nasz, zdrowaś Mario przez wiele lat i to nic nie dawało. Ale kiedy przeczytałem w Biblii, że wierzący ręce kłaść będą na chorych, będą uzdrowieni. Pojechałem do Poznania do mojej mamy. Nałożyłem na nią ręce z moim bratem i została uzdrowiona. Mamy na to papiery. I to było dziesięć lat temu. Przyjaciele, bo Jezus zmartwychwstał. Jezus żyje. Ale On wymyślił tak zwane prawa, na przykład prawo grawitacji. Nie ominiesz tego. Będziesz stał sobie tam, no to choćbyś był święty, choćbyś się nazywał nie wiem jak, to jak tam się stamtąd zrzucisz, to spadniesz, bo jest prawo grawitacji. Normalne, normalne. To tak samo są różnego rodzaju prawa duchowe, których ludzie nie rozumieją. I przyjaciele, ja nazywam się Tomasz Dorożała i dziesięć lat temu poznałem Jezusa osobiście i zobaczyłem te prawa duchowe. W kościele katolickim, tak zwanym kościele, czyli w państwie katolickim ze stolicą w Watykanie, nie uczą takich rzeczy, ponieważ ludzi trzymają niziutko, żeby czuli się nikim. Jedz te opłatek, idź tam do tego, zrób to. I Bóg kojarzy się ludziom z kimś takim. I ja na przykład jak wiecie, te dziewczyny, o tam się ktoś śmieje, tu Bóg, Bóg, bo tylko usłyszy o Bóg i już ma człowiek skojarzenia, że ja z paciorkiem lecę dziesięć godzin i takie są skojarzenia. Ja komuś powiem, że się modlę, a ktoś w głowie ma skojarzenie, że ja po prostu z paciorkiem latam. To jest nieprawda. To jest iluzja w twojej głowie. Wysłuchaj mnie dziesięć minut, a troszeczkę zobaczysz światopogląd mój. I przyjaciele, Duch Święty pokazał mi w Słowie Bożym te mechanizmy, jakie są w, du- w duchowości. I wiecie co? I to wszystko działa. Jest mechanizm wiary, jest mechanizm uzdrowienia i to wszystko działa tak, jak Bóg powiedział. Więc dlatego, bo mają wolną wolę i robią to, co chcą. Dlaczego Bóg tego nie zatrzymał? Bo Bóg nie zatrzymuje takich rzeczy, bo On dał ziemię człowiekowi, żeby nią zarządzał. Już w ogrodzie Eden to Adam miał zarządzać. I przyjacielu, ja dzisiaj zatrzymaj się na chwilę i zobacz, że jedyną drogą do zbawienia jest Jezus Chrystus. Nie jest nim Maria, nie jest nim chodzenie do kościoła, nie są nim święci, tak zwani święci. Nie są nim przynależność do denominacji religijnej, ale jest pojednanie się z Bogiem. Ja, przyjaciele, całe swoje życie byłem rzymskim katolikiem, miałem wszystkie sakramenty.
Ale co? Później rozwód, później problemy, później chęć samobójstwa. Takie właśnie moje życie wyglądało. Tutaj wierzący, a z drugiej strony takie rzeczy. I wielu z was przeżywa kłopoty życiowe. Czy nie jest tak? Tu depresja, tu to, tu porzucenie, tu śmierć, tu wypadki, tu choroby. No i gdzie jesteś, Boże? I tak sobie wierzymy w te religijne dyrdymały, które nam wmówiono. I ja też tak wierzyłem. Ale Jezus jest inny. On chce przyjść do twojego życia i uratować ciebie, uzdrowić ciebie z każdej choroby, zapieczętować ciebie, byś był w niebie z Nim na wieki i uratować twoje życie. Po to On umarł. Ale to nie jest tak, że system religijny cię zbawi. To nie jest tak, że system bądź jacyś święci ci pomogą. Przyjacielu, zrozumcie to, przyjacielu, że Jezus Chrystus jest odpowiedzią jedyną. I On dał w Słowie Bożym mechanizmy, o których mówiłem wcześniej. I te mechanizmy zawsze działają. Są ludzie, których ja znam, którzy byli biedni, nie mieli mieszkań, domów. Przyszli do Jezusa, zaczęli stosować te mechanizmy wiary. Dzisiaj mają mieszkanie, żonę, pieniądze, wszystko. Nie dość, że są zbawieni, to jeszcze są błogosławieni. To jest normalne, ponieważ Jezus jest Bogiem i On powiedział, moje owce mają mieć życie i to życie obfite. Gdzie jest życie obfite? Ludzie się boją koronawirusów, świrusów, jakiś strach. Noszą te maseczki, nie wiadomo po co. Przecież C O dwa to tyle się tam w ogóle wdycha, że naprawdę to wiecie, po minucie już wdychasz trzysta procent C O dwa więcej niż przed tą maseczką. To bardziej szkodzi niż pomaga. Przyjaciele, to wszystko jest strach, lęk przed czym, przed czymś, czego nie ma albo jest, ale takie malutkie. I widzicie, i możecie się śmiać z tego, co my tutaj robimy. Ale to większość ludzi, większość z was jest pełna lęku, depresji i problemów. Ja też taki byłem. Byłem rozwodnikiem, byłem człowiekiem, który ćwiczył na siłowni dwanaście razy w tygodniu. Po co? Po to, by lepiej wyglądać, a jak mniej centymetr w bicepsie, to już się potępiałem. Byłem człowiekiem, który jak z kumplami się spotykał. To było wszystko zaje fajnie, a później przychodziłem do domu i miałem problemy. I wiecie, i tutaj możesz się śmiać, ale masz tak samo. Niektórzy z was mają tak samo. Często zapycha się telewizorem, muzyką, myśli, żeby tylko nie słyszeć tej pustki, tak? W cudzysłowie nie słyszeć. Bo wtedy przychodzi co? Lęk, niewiadoma, jakaś depresja, jakieś potępienie. I widzisz, i to jest prawdziwe życie, że są problemy. Ja jarałem też zioło, piłem alkohol, wiecie, normalne sprawy, już od dwunastego roku życia. I po co to do cholery robić, jak wszystko jest okej? Nie jest okej. Ucieka się od rzeczywistości. Po co ja to robiłem? No wtedy z ziomalami to tak, po to, żeby, wiesz, było fajnie. Ale tak naprawdę, kiedy wejdziesz w swoje serce, zobaczysz, że to się robi. Wiesz dlaczego? Bo jesteś smutny.
Bo jesteś smutny, taka jest prawda. Jak się przyznasz sam przed sobą, po co się ucieka na imprezy, po co się w ogóle ucieka w alkohol, po co się jara zioło, bo jest do bani. Taka jest prawda. Jakbyś był szczęśliwy, nie potrzebowałbyś zamienników, bo człowiek szczęśliwy ma wywalone na te pierdoły. I wiecie co, kiedy przyszedł Jezus do mojego życia, te rzeczy stały się dla mnie pierdołami, a nie, że nie mogę, bo dziesięć przykazań. Nie o to chodzi. Kiedy Duch Święty wejdzie realnie w ciebie, da ci poczucie szczęścia błogiego, odrzucasz automatycznie te rzeczy mniej warte wagi. I to o to chodzi w życiu z Bogiem. Kiedy ty pojednasz się z Nim, niebo jest twoim domem. Kiedy ty pojednasz się z Nim, On daje ci szczęście i to szczęście, jakiego nigdy nie doznałeś. Ja dziesięć lat temu uklęknąłem i powiedziałem: Jezu Chryste, oddaję ci moje życie. Od razu znikła wina rozwodu, od razu znikła depresja i potępienie. I wstałem z kolan i powiedziałem: zaczynam żyć. I chociaż miałem pięćset złotych na miesiąc, starczało mi tylko na kefir, na bułkę. Wiecie, możecie się śmiać, ale to jest prawda życia, z którą trzeba się zderzyć. I większość ludzi w takim stanie ucieka. Ja chciałem popełnić samobójstwo, ale powiedziałem nie. Bo Jezus, Ty powiedziałeś, że jestem święty. Tak jest napisane w Słowie. Jezus, Ty powiedziałeś, że mogę wszystko. Tak jest napisane. Każdy, ka, dla wierzącego nie ma nic niemożliwego. Ja zacząłem w to po prostu wierzyć. Minęło dziesięć lat. Dzisiaj jestem szczęśliwym mężem. Mam córkę półtora roczną. Wszystko mi wychodzi. Dzisiaj jeżdżę po Polsce, uzdrawiam chorych, wypędzam demony. Byłem dwa razy na misji w Indiach. Byłem tam, nagrałem film dokumentalny, nazywa się Głos Przebudzenia, jest bezpłatny, dostępny na YouTube. Możecie sobie to wszystko zobaczyć. I przyjaciele, minęło dopiero dziesięć lat od tego, kiedy realnie oddałem życie Jezusowi, a moje życie jest obrazem dzisiaj tego, co nazywamy dziś sukces. Mam pieniądze, mam błogosławieństwo i mam szczęście. Po co to mówię? Nie po to, żeby się jakoś chełpić z samego siebie, ale po to, że to działa. To w ogóle działa. Bo Jezus działa. Jezus przyszedł na ziemię jako realny człowiek, tak? Bóg człowiek, który stał się człowiekiem, żeby realnie pokazać nam, że to działa. Bo w ogóle działa, Jezus działa. A religia nie działa. Religia ci powie, przyjdź do kościoła, bo inaczej będziesz miał co? Grzech ciężki, tak? I później trzeba iść do spowiedzi, bo mam grzechy, tak? Co za bzdura. Jezus umarł na krzyżu i zmartwychwstał. I wszystkie grzechy zostały ludziom przebaczone, ale jeden został. Jeśli się z Nim nie pojednasz, nie ujrzysz żywota. A jeśli się z Jezusem pojednasz, ujrzysz życie. I dlatego tutaj żadna religia, żadna spowiedź nie da ci nic.
Ponieważ Jezus nie po to umarł na krzyżu, żeby to spłycić do jakiejś religijnej formy, protestancko-katolicko-świadkowo-jehowej, buddystycznej, jakiejkolwiek religijnej formy. Nie. Bóg stał się człowiekiem i ogołocił się z bóstwa nie po to, by to była płytka forma bycia dobrym człowiekiem, ale po to, że kiedy przyjdziesz do Niego, On czyni ciebie Jego synem i córką, a syn i córka ma wszystko to, co Bóg, bo jesteś synem i córką Najwyższego, kiedy pojednasz się z Jezusem. Czyż nie jest napisane? Nie dano wam ducha strachu, ale ducha synostwa, abyście mówili Abba, tatusiu. I wiecie, i to się spłyca wszystko. Przyjdź do kościoła, weź opłatek, zrób coś. Nie! Tu chodzi o życie twoje. Wyjdź z depresji. Nie miej myśli samobójczych. To o to tutaj chodzi. Wyjdź z biedy. Dlaczego ci nie wychodzi? Wszystko jest możliwe. O to chodzi, o twoje życie. O życie pełne wiary. I teraz jest koronawirus. Pozamykali kościoły. Nie! Po co? Jezus uzdrawia. Przyjdźcie wy, którzy macie objawy koronawirusa. Zostaniecie ozdrowieni. Od razu. Bo Jezus, On uzdrowił chorych i w Jego imieniu jest moc. Poprzez dziesięć lat mojego życia w Bogu no oglądałem się tylu cudów, że już nie ma dwóch zdań. Widziałem kobietę, która miała biopsję i raka z przerzutami już na drugą pierś, sześć lat.
No to, to, to jest to samo, co tu.
Po jednej modlitwie w imieniu Jezus w Gliwicach miała mieć operację, ale zrobili jej jeszcze raz biopsję, tak?
No to, że może oglądać. A co? A to dobrze, czy nawiedzony, czy źle, że nawiedzony jest?
Znaczy chcieli zrobić drugi raz, ale nie poszło. Dlaczego? Bo znikł. Guz znikł z obu piersi, przyjaciele.
Dziwne rzeczy.
Wiele takich cudów widziałem.
Ale powiedz mi, jak masz na imię, przepraszam?
W Indiach widziałem wiele też cudów ludzi, którzy mieli gorączkę po czterdzieści kilka tam jeden, dwa stopnie, już prawie mieli umrzeć.
Grzesiu Włodek. Powiedz mi, jakie dziwne rzeczy gada? Powiedz mi, Grzesiu, jakie dziwne rzeczy?
Kiedy ręce na nich były położone i za pięć minut wstawali z łóżka i wychodzili. I mieliśmy piękny czas. Czułem się jak w dziejach apostolskich, kiedy Jezus chodził po domach, a później apostołowie. I ja też chodziłem po tych domach, kładłem ręce na ludzi, oni wychodzili później zdrowi.
Od, od tego może zacznijmy, nie? Nie do końca.
Byli chorzy, a wychodzili zdrowi. I wiecie, i to się tak... Tu o to chodzi, to Jezus jest, to On zmartwychwstał. To On ma moc. A Polska jest dzisiaj najbardziej lękliwym, jako, jako w Europie zakwalifikowanym krajem, który boi się.
Ja tego ja nie interesuję Kościół katolicki. Ja wyszłem z Kościoła katolickiego cztery lata temu. Ja byłem katolikiem.
Wiecie, i możemy się ze wszystkiego, ale prawda jest jedna.
Do spowiedzi lata mnie Wojtyła wychował.
Czy nie boisz się tej choroby rzekomej?
Wyszłem z tego, teraz jestem wolnym człowiekiem. Teraz głoszę Ewangelię tutaj, o Chrystusie.
Mam taki filmik na YouTube, byłem w niebie. I wiecie co?
Zakręconym świadectwo, posłuchaj.
Podczas koronawirusa z kilku tysięcy wyświetleń weszło mi na ponad sto tysięcy wyświetleń.
Dlatego słucham i stoję od dwóch minut i słucham.
Po prostu ludzie się cholernie boją. I taka jest prawda.
Do ziemi. Ja do nie.
Jezus dał mi życie wieczne i tobie dać też je chce. Jezus jest jedynym ratunkiem dla tego świata.
Kiedy w Niego uwierzysz, realnie wszystko w twoim życiu się zmieni. Jednak to nie jest tak, że jakakolwiek religia uratuje ciebie. Sam byłem rzymskim katolikiem. Są, są w naszym kraju też i protestanci, i świadkowie Jehowy, i buddyści, i hinduiści, i inne wyznania. Nic cię nie uratuje, bo Jezus umarł na krzyżu i zmartwychwstał. Nie po to, by religia ratowała człowieka, nie po to, by dobro ratowało ciebie. Więc to jest też dobra wiadomość. Przyjdź taki, jaki jesteś. Nie musisz udowadniać nic Bogu. Nie mów sobie, naprawię sobie życie, a później przyjdę do Jezusa. Bzdura. Przyjdź taki, jaki jesteś, a Bóg w ogóle pokaże ci, że masz już nowe życie. Stare umarło. I przyjaciele, to jest prawda. Brak wtedy win twoich. Wszystko, wy... Wszystko jest usunięte, przebaczone. I to daje moc do tego, by powstać i by na nowo zacząć żyć. I ja tak powstałem, jako kiedyś rozwodnik z wielkimi wyrzutami sumienia. Kiedyś, wiecie, problemy finansowe, wszystko problemy, ciągle problemy, tutaj jakieś różne rzeczy.
Proszę bardzo, nie ma sprawy.
Ale kiedy przyjąłem do wiadomości, że mam przebaczone wszystko, że jestem wolnym człowiekiem, powstałem i powiedziałem: dziękuję Ci, Jezus. I zacząłem działać jako nowe stworzenie i zacząłem... Tutaj ja wyjechałem za granicę, zrobiłem różne rzeczy, przestało mi brakować pieniędzy. Tak jak powiedziałem wcześniej, dzisiaj mam kochaną mnie żonę, córkę, wszystko mi wychodzi. Nie dlatego, że jestem lepszy czy gorszy, ale dlatego, że realnie pojednałem się z Bogiem i szukałem Go i znalazłem i On pokazał mi, jak mam żyć i kim ja jestem i w ogóle co to wszystko jest. A nie chodzenie do kościoła i na pielgrzymki i sakramenty. To nie tak jest z tym Bogiem. Ja nazywam się Tomasz Dorożała. Możesz znaleźć mój profil na Facebook. Jeżeli potrzebujesz uzdrowienia, przyjdź. Jeżeli potrzebujesz rozmowy, przyjdź. Dzięki.